To to są ludzie, którzy ostatecznie trafiają do szarej strefy. I my nie jesteśmy w stanie w żaden sposób ich zweryfikować, nie, nie jesteśmy w stanie ich złapać, nie wiemy, gdzie są, jak się rozprzestrzeniają po naszym państwie i to oni stanowią największe zagrożenie.
Ewa Zajączkowska od samego początku twardo stoi przy swoim stanowisku w sprawie nielegalnych imigrantów. Jest głosem rozsądku w tych trudnych czasach. W niedawnym wywiadzie europosłanka Konfederacji zabrała swój mocny głos w sprawie migracji, odnosząc się zarówno do nielegalnego napływu imigrantów na wschodniej granicy Polski, jak i niepokojących doniesień o przerzucaniu migrantów przez Niemcy. Jej zdaniem mamy do czynienia z realnym problemem, który powinien zostać potraktowany poważnie. Przeanalizujmy jej słowa.
Ja, y, będąc w Parlamencie Europejskim posłem, który zajmuje się w Komisji LIBE między innymi paktem migracyjnym, no, widzę, jakie możliwości pakt migracyjny wprowadza do tego, żeby rzeczywiście solidarnie rozdzielać tych, którzy do Europy ciągle masowo, w sposób niekontrolowany napływają. I pytasz, z której strony imigrantów powinniśmy się obawiać? No ja myślę, że z obydwu stron. I o ile na naszej wschodniej granicy no, widać, że Straż Graniczna robi wszystko, żeby powstrzymać nielegalną, masową migrację, która próbuje się w sposób niekontrolowany przedrzeć na nasze terytorium, no o tyle po naszej zachodniej granicy mamy do czynienia z ewidentnym przerzucaniem migrantów. Przecież strona niemiecka na granicy, przy granicy z Polską stworzyła sobie ośrodek, który technicznie, logistycznie jest oddelegowany właśnie do tego, żeby ten kanał przerzutu z Niemiec do Polski udrożnić. Więc nawet mamy takie absurdalne sytuacje. Mamy sytuację, gdzie niemieccy politycy niemieckiego rządu chwalą polską Straż Graniczną za wspaniałą współpracę z niemiecką policją. Więc coś tu jest nie tak, że na wschodzie nasza Straż Graniczna działa jak należy i powstrzymuje tą niekontrolowaną, nielegalną migrację. No ale na zachodzie gdzieś już te kanały się tej migracji się udrożniają. I tutaj na pewno trzeba się tej sprawie mm, przyjrzeć. Wiesz, mamy do czynienia nawet z takimi absurdami, gdzie ci imigranci, którzy są przerzucani z zachodu do Polski, są pytani przez dziennikarzy, skąd się tutaj znaleźli i oni mówią wprost, że no, byli wcześniej w Holandii, z Holandii dostali się do Niemiec, no i nagle są przerzuceni do Polski, podczas gdy strona niemiecka mówi, że to są polscy migranci, którzy od początku byli w Polsce, no i oni się znaleźli w Niemczech, więc teraz muszą wrócić do naszego kraju, bo są już nam przypisani.
No i gdzie jest polski rząd, który to weryfikuje? Czy rzeczywiście ci, którzy się przedostają, byli tymi migrantami, którzy znaleźli się najpierw w Polsce i potem przedostali się do Niemiec? Czy jednak to są po prostu randomowi ludzie, mówiąc no jednak dosyć instrumentalnie o nich, e, którzy z innych państw po prostu chcieli dostać się do Niemiec, bo tam oczekują dobrego życia, no ale Niemcy ich nie chcą, więc teraz będą ich przerzucać, przerzucać gdzie się tylko będzie, e, będzie dało. Tutaj e, bardzo duże zaniedbania ze strony polskiego rządu jednak.
Zajączkowska, która zasiada w Komisji Parlamentu Europejskiego i zajmuje się paktem migracyjnym, zwróciła uwagę na brak odpowiednich działań ze strony polskich władz. Według niej rząd ignoruje procesy, które już teraz prowadzą do wdrażania unijnych przepisów umożliwiających obowiązkowy przydział migrantów między krajami członkowskimi. Rząd lekceważy te sygnały, a Komisja Europejska przymyka na to oko, mówiła, podkreślając, że sama od początku sprzeciwia się takim rozwiązaniom.
Kwestia bardzo wielowątkowa. Po pierwsze, e, totalnym absurdem dla mnie jest zarzucanie mi, że jako polityk prawicowej partii, który od początku sprzeciwia się paktowi migracyjnemu i w zasadzie jako chyba jeden z niewielu polityków w Polsce informuje na bieżąco, jakie procedury powinny być teraz przez Polskę spełnione, żeby pakt migracyjny został w Polsce wdrożony, bo będzie musiał być wdrożony, a na razie rząd gdzieś tam to lekceważy i Komisja Europejska przymyka na to oko, natomiast po wyborach ten proces całkowicie się udrożni i ruszy pełną parą. Zarzucanie mi, że ja chcę tutaj do Polski wpuścić ludzi, którzy zagrażają naszemu bezpieczeństwu, którzy będą pobierać od nas tylko i wyłącznie socjal i w zasadzie tylko po to napływają do Europy i w dodatku jeszcze będą jakby totalnie obcy kulturowo, będą do Polski przypływać masowo, niekontrolowanie, jest absurdem. To jest dla mnie próba zdyskredytowania mnie, kompletnie nie mająca jakiejś, wiesz co, potwierdzenia w rzeczywistości, bo tak jak powiedziałam, jestem tym politykiem, jednym z tych polityków, który od początku krytykuje masową, niekontrolowaną migrację z kręgów obcych nam kulturowo.
W wywiadzie poruszono także temat legalnej migracji. Posłanka stanowczo odcięła się od zarzutów, jakoby popierała masowe osiedlanie się cudzoziemców w Polsce. Zaznaczyła, że należy rozróżnić legalną migrację, możliwą do kontroli i opartą na jasnych zasadach, od nielegalnej, która niesie za sobą niebezpieczeństwo i chaos.
Nie mam nic przeciwko ludziom, którzy chcą pracować w Polsce, są zweryfikowani, niekarani i chcą się tu osiedlić legalnie, dodała.
Natomiast musimy rozróżnić, czym jest migracja legalna i nielegalna. I rzeczywiście mamy w tym momencie sytuację taką, że część tych migrantów stara się do Polski dostać w sposób nielegalny i powinniśmy absolutnie z tym walczyć, zamykać nasze granice dla takich migrantów. Natomiast też niektórzy dostają się do Polski w sposób legalny. No i teraz możemy mieć pretensje, że do tych ludzi, że oni do Polski przybywają, tylko że tutaj pretensje należy kierować przede wszystkim do rządu, który powoduje, że w Polsce przepisy pozwalają na to, żeby ci ludzie, dostając się nawet do Polski w sposób nielegalny, tak jak mieliśmy przecież sytuację z tym słynnym zdjęciem marszałka Szymona Hołowni, który zorganizował Wigilię dla, dla imigrantów, że oni na początku przekroczyli granicę Polski w sposób nieuregulowany, no ale potem zostali tutaj zalegalizowani, więc miejmy pretensje do samych procedur i rzeczywiście te procedury w Polsce należy zaostrzyć, należy je zmienić, żeby takiej sytuacji nie było. Ale nie możemy zamykać się całkowicie na migrację z innych państw, bo ja, rozmawiając z, z Niemcami, z Francuzami, z Włochami, nie mam nic przeciwko temu, żeby ludzie, którzy są wykształceni, co prawda Niemcy, Francja, Włochy to jest jednak krąg nam bliski kulturowo i to jest jakby inna sprawa, tak? Ale nie mam problemu z tym, żeby ludzie, którzy są wykształceni, którzy chcą budować naszą gospodarkę, którzy chcą przyjechać do Polski, bo w Polsce jest bezpiecznie i w Polsce można żyć normalnie i w Polsce można normalnie założyć rodzinę, żeby przyjeżdżali do nas i pomagali nam zapewnić, czy zapełnić te luki w, wśród pracowników, bo, prac, bo brakuje nam wielu rąk do pracy, nie tylko w takich prostych zawodach jak zbieranie owoców, czy w, w zawodach związanych z, nie wiem, z sektorem rolnym,
Zajączkowska skrytykowała również nadużycia związane z systemem socjalnym. Przypomniała przypadki, w których migranci, w tym także niektórzy obywatele Ukrainy, przybywają do Polski wyłącznie po świadczenia, mimo że na co dzień mieszkają za granicą. Jej zdaniem takie działania są szkodliwe i wynikają z błędnych przepisów oraz zbyt liberalnych procedur legalizacji pobytu. Ten socjal należy im po prostu odebrać, podkreśliła.
ale też brakuje nam lekarzy czy wielu specjalistów. I ja nie mam problemu, żeby ludzie, którzy mm, wiemy, znamy ich tożsamość, jesteśmy w stanie tą tożsamość zweryfikować, wiemy, że nie byli na przykład karani w swoim państwie za jakieś przestępstwa, żeby do Polski przyjeżdżali. Nie mam też problemu z tym, żeby do Polski przyjeżdżali Japończycy. Nie mam problemu z tym, żeby do Polski przyjeżdżali Amerykanie. Nie mam problemu z tym, żeby do Polski przyjeżdżali Chińczycy, jeżeli jesteśmy w stanie tych ludzi realnie zweryfikować, zweryfikować to, czy mają czystą kartę, jeśli chodzi o jakieś przewinienia, tak, bo też mamy, widzisz, to jest strasznie takie wielowątkowe, Wielowątkowa sprawa, bo kiedy na przykład dotykam tematu niekaralności, no to rzeczywiście musimy wyjaśnić, że w tym momencie w procesie wpuszczania do Polski migrantów, no jest taka sytuacja, że ktoś musi poświadczyć, że nie był karany, tylko że nie musi tego zrobić państwo, z którego ten ktoś do nas przybywa, tylko ten człowiek może sobie napisać oświadczenie, że tak, nie byłem karany i to jest w Polsce respektowane. Więc to też należałoby zmienić, że to jednak państwo, z którego ktoś do nas przybywa, weryfikuje czy potwierdza to, że ktoś, kto znajduje się na naszej granicy i stara się o wejście do Polski przez placówki dyplomatyczne, no rzeczywiście nie był karany. Kolejna sprawa. Musimy też rozgraniczyć to, że w kwestii naszego bezpieczeństwa, jeżeli mówimy o nielegalnych migrantach, to to są ludzie, którzy ostatecznie trafiają do szarej strefy. I my nie jesteśmy w stanie w żaden sposób ich zweryfikować, nie, nie jesteśmy w stanie ich złapać, nie wiemy, gdzie są, jak się rozprzestrzeniają po naszym państwie i to oni stanowią największe zagrożenie. Natomiast w przypadku legalnych migrantów, zakładając, że nasze państwo w tym konkretnym aspekcie działa rzetelnie, jak należy, no to my mamy pewną bazę danych. I jeżeli ktoś przebywa w Polsce legalnie, no to my mamy prawo na przykład za coś tego człowieka deportować do państwa, z którego on przybył, jeżeli oczywiście nasze państwo będzie działało w sposób e, odpowiedni. Więc to nie jest tak, że ja chcę teraz, żeby do Polski po prostu napłynęli w sposób masowy ludzie, którzy nam zagrażają, którzy są obcy kulturowo mm, i przechodzą tylko tutaj po socjal. Absolutnie nie i nigdy w życiu czegoś takiego nie powiedziałam. W żadnym absolutnie swoim wywiadzie, stanowisku nie powiedziałam, że chcę tych ludzi w naszym kraju. Przeciwnie. Każda moja wypowiedź, każde moje wystąpienie medialne czy moje przemówienia właśnie są jednak nacechowane dosyć antyimigrancko w kontekście tej właśnie niekontrolowanej, masowej, socjalnej migracji, która teraz stanowi bardzo dużą presję w Polsce i jest ogromnym zagrożeniem dla naszego bezpieczeństwa. No tylko że podejdźmy do tego jednak w sposób, w sposób racjonalny, bo Polacy też wyjeżdżają za granicę. No i tak idąc tym tokiem myślenia, czy my też Polakom mamy zakazać, nie wiem, wyjeżdżania za granicę do pracy, czy, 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 czy wyjeżdżania za jakimś lepszym życiem? No nie. Tutaj musimy podejść do tego jednak tak zdroworozsądkowo, a nie na zasadzie, że zamykamy nasz kraj dla wszystkich, żeby, nie wiem, jakąś czystość narodową czy rasową w Polsce utrzymać. To nie o to chodzi.
Na koniec rozmowy Zajączkowska odniosła się do oskarżeń o rzekome popieranie czystości narodowej. Zdecydowanie zaprzeczyła takim insynuacjom, apelując o zdroworozsądkowe podejście do kwestii migracji.
Nie chodzi o zamykanie Polski, tylko o odpowiedzialną politykę migracyjną, która zapewnia bezpieczeństwo i nie pozwala wykorzystywać naszego kraju przez osoby niechętne do integracji, podsumowała.
No już nie ma czystych Francuzów i czystych Niemców, e, którzy e, chcą przyjechać do Polski, a powiedzmy, e, no nie wiem, mają swoje rodziny we Francji czy w Niemczech od wielu pokoleń, a nawet jak mają, to i tak to są pewnie potomkowie tych gastarbeiterów, którzy do Francji i do Niemiec przybyli w latach sześćdziesiątych, siedemdziesiątych, więc to i tak nie jest ten typ człowieka, którego my w Polsce chcemy. No ja w ten sposób nie podchodzę do ludzi, nie podchodzę do człowieka. Jestem za tym, żeby migrantów weryfikować. Jestem za tym, żeby do Polski ewentualnie mogli dostać się ludzie, którzy chcą to zrobić za pośrednictwem oficjalnych placówek dyplomatycznych, po spełnieniu wszelkich możliwych niezbędnych warunków do tego, żeby uznać takiego imigranta za osobę bezpieczną dla naszego państwa i dla naszego narodu. Jestem za tym, żeby wpuszczać tutaj ludzi, którzy no, nie będą jednak liczyli na nasz socjal. To jakby ten pogląd wymaga weryfikacji świadczeń socjalnych przyznawanych migrantom i za tym też od samego początku jestem, nawet w kontekście Ukraińców, którzy przecież są nam bliscy kulturowo. Wiemy doskonale, że część z nich przyjeżdża do Polski tylko i wyłącznie po socjal, albo nawet mieszka na Ukrainie i pobiera nasz socjal i doskonale wszyscy wiedzą, którzy słuchają moich wypowiedzi, że jestem przeciwna takim rozwiązaniom, ten socjal po prostu tym ludziom należy odebrać. Natomiast czym innym jest legalna migracja oparta na konkretnych e, zasadach prawnych i społecznych, a czym innym jest niekontrolowana, niepohamowana, oparta o socjal migracja. Tej drugiej zdecydowanie się sprzeciwiam.
Dziękujemy za obejrzenie naszego materiału. Zachęcamy Was do zasubskrybowania kanału oraz o ocenę materiału. Zostawcie też po sobie jakiś fajny komentarz i udostępnijcie ten film dalej. Zostańcie z nami i bądźcie z polską polityką na bieżąco. Do usłyszenia.